Pułapka.
Hmm. Hmm. Wejść.
List do pana, kapitanie.
Możesz odejść. Hmm. Hmm. O, co? Znowu ten Zorro? Mam tego dosyć. Hmm. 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 Garcia? Garcia!
No co? Wedle rozkazu, kapitanie!
Moje buty! Gdzie są moje buty? Czy widzisz teraz coś bardzo śmiesznego?
A? E, nie, wcale nie. Naprawdę. To tylko nie, nie chciałbym, żeby pan się przeziębił, kapitanie.
Hmm.
E, e, a, e, tak. Tam! Widzę je oba. Tam są. O, mam je!
Hmm. Oto co zamierzam zrobić. Pomyślałem, że zastawię pułapkę na tego nieszczęsnego Zorro. Mój pomysł jest genialny w swojej prostocie. Posłuchaj uważnie. Najpierw złapiemy kilku Indian, których niesłusznie aresztujemy.
Niesłusznie?
Tak, to znaczy nie fair. Bo na tym polega ten pomysł, głupcze.
Dlaczego?
Będę ich trzymał tutaj w budynku garnizonu, a później udam, że wybieram się z moimi żołnierzami w bardzo, bardzo daleką podróż. <laughs> Zorro pomyśli, że nic mu nie grozi.
Że nic mu nie grozi?
Dlatego będzie się śpieszył, by ratować Indian. I właśnie wtedy wrócę z moim garnizonem i załatwię go na cacy.
A. Serio? O.
Posłuchaj mnie, Garcia.
E...
Gdy odjadę z żołnierzami, właśnie ty będziesz pilnował naszych Indian w budynku. I lepiej byś trzymał język za zębami, bo...
A.
Bo do końca życia będziesz czyścił stajnię. Do końca życia.
Tak, kapitanie.
Czy chcesz, żebym powtórzył ci wszystko jeszcze raz?
Przepraszam, kapitanie.
Dzień dobry, kapitanie.
Ech.
O, seniorita de la Vega, jestem zaszczycony, że zgodziłaś się przyjąć moje zaproszenie.
Za nic w świecie nie mogłabym przegapić przemarszu wojska.
Czy mogę?
O!
Hmm.
Brawo, brawo, hej!
Ach. Hmm. Są tacy eleganccy, prawda?
Tak, oczywiście.
Uwaga, to jeszcze nie koniec.
O!
Przed nami punkt kulminacyjny.
O.
Nie mogę w to uwierzyć, to straszne!
Okropnego. Co z nimi będzie?
Popatrzcie na nich. Tak, przyjrzyjcie im się bardzo dokładnie. Ci Indianie zostali aresztowani za notoryczne uchylanie się od robót przymusowych.
Nie, nie, biedni Indianie.
Jak to możliwe? Ojej.
To ludzie wyjęci spod prawa. Należy ich traktować z najwyższą surowością. Kwestionowanie jakichkolwiek decyzji gubernatora będzie karane.
Jak to możliwe, no?
To powinna być lekcja dla wszystkich.
To zbyt surowa kara.
Zabrać ich!
To niemożliwe. To coś strasznego.
Panie kapitanie, nie może pan ich tak traktować.
Naprawdę, to jest nie do wiary.
Dlaczego, jeśli mogę spytać? Kto mnie powstrzyma? Cieszę się, że w końcu zrobię porządek w Los Angeles. Jesteś zbyt wrażliwa, seniorita.
A.
Poza tym ci ludzie są tylko Indianami. Nie musisz się przejmować. Jesteś córką Don Alejandro. Bądźcie cicho! Muszę pojechać ze swoimi żołnierzami do Monterey. Gubernator wprowadzi się tam do pałacu. Wrócimy za dziesięć dni. Albo...
Wyruszacie teraz?
Moja droga, czyżbym słyszał nutę żalu w twoim głosie? Niestety, obowiązki wzywają.
O.
Dzielić z tobą tę chwilę było przyjemnością. Hmm. Liczę na ciebie, sierżancie. Nie zawiedź mnie, bo wtedy...
Tak jest, kapitanie!
O.
Przepraszam, kapitanie.
O, ty niedołęgo!
Ach, chyba zasługuję na małą nagrodę, prawda? Wykonujcie swoje obowiązki, a ja pójdę się trochę odświeżyć.
Do hacjendy! Szybko!
Ja!
Gotowy? Start! <laughs> Diego wygrywa rundę! O! <laughs> Nie odwracaj się od przeciwnika!
Diego! Monasterio znowu aresztował jakichś Indian i wtrącił do więzienia. Będą sądzeni już za kilka dni. O, słyszysz?
O!
O nie! Mój punkt! Dotknąłem pierwszy!
Och, a Monasterio już wie, kto ukrywa się za maską Zorro. No więc?
O? Co powiedziałaś?
Posłuchaj mnie lepiej. Monasterio aresztował niesłusznie grupę Indian i pojechał z żołnierzami do Monterey. Musisz teraz coś zrobić.
Właściwie gdzie ich przetrzymują?
W budynku garnizonu. Musisz pójść i to zobaczyć.
E, tak, masz rację. Pójdę tam teraz. Idziesz ze mną? Tak, zakradnięcie się tam to dobra myśl. Dowiemy się, ilu żołnierzy pojechało do Monterey, a ilu zostawił w garnizonie do pilnowania więźniów Monasterio. Hmm.
<clears throat> Mój drogi Garcia, chciałem tylko powiedzieć, jak bardzo doceniam twoją... twoją... twoją inteligencję, a twoją odwagę w służbie sprawiedliwości. W uznaniu twoich zasług mianuję cię kapitanem garnizonu. He?
Sierżancie Garcia, czy dobrze słyszałem? Został pan tymczasowym dowódcą. Na pewno sprawdzi się pan w tej roli.
E, znaczy się tak, tak, tak. To znaczy chciałem...
Nie, nie, proszę nie być przesadnie skromnym. Pańska odwaga została w końcu nagrodzona.
O, Don Diego, to dla mnie wielki zaszczyt. Bardzo dziękuję. O, <laughs>
Wielka szkoda, że musi pan pilnować tych strasznych więźniów.
A?
Moglibyśmy uczcić pana awans przy dobrym jedzeniu. To, co zrobili, było aż tak złe?
E. Och, wybacz, Don Diego, nie bierz tego do siebie, ale nie mogę mówić o Indianach. Rozkaz kapitana.
Tak, rozumiem. Waga państwowa. W takim razie porozmawiam o tym z Monasterio. A przy okazji, kiedy wróci ten dobry człowiek?
Za co najmniej dziesięć dni, a może później.
Szybciej! Nie mamy czasu do stracenia. Przed nami jeszcze długa droga do Monterey.
Dziewięćdziesięciu siedmiu? Dużo żołnierzy. Ciekawi mnie, co tym razem Monasterio ma w zanadrzu. Chyba nie jest dobrze. Tak, masz rację. Myślę, że to zadanie dla Zorro. <laughs>
O, jestem wykończony, doprawdy.
Już dalej chyba nie mogę, nie mam siły.
Nie mamy czasu, kapralu Gonzales. Musimy się zbierać, jeśli chcemy wrócić do Los Angeles na spotkanie z Zorro. Jeśli moja pułapka zadziałała tak, jak chciałem, <laughs> to on tam już na pewno jedzie.
Ha? Wedle rozkazu, kapitanie.
Bądźcie cicho, to jest tajna misja.
E, wedle rozkazu, kapitanie. Ha?
Pędź, tornado! Ha! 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 Hmm. Ha!
Tortilla, tortilla, tortilla. Nie, bez czekolady w paei.
Zorro?
Wy tu zostańcie, bądźcie cicho.
Oje.
Co? Tak jest, kapitanie!
Dokąd uciekli?
Hmm?
Bierzcie broń! Gdzie ci Indianie?
Co się dzieje?
Indianie uciekli!
Wszyscy bądźcie cicho!
Sierżancie, Indianie uciekli!
Indianie? Naprawdę? O! <laughs> Ha, ha, wszystko idzie dobrze.
Co to znaczy wszystko idzie dobrze?
<laughs> Nie powinienem wam o tym mówić, ale to była część planu.
O!
Myślicie, że zostali aresztowani, chociaż nie zrobili nic złego? Zwariowaliście? He?
Sierżancie, my zawsze aresztujemy tych, którzy nie zrobili nic złego.
Tak, ale tym razem kapitan Monasterio i ja zaplanowaliśmy, że aresztujemy Indian. Zorro przyjdzie ich uratować, a wtedy bam, bam, mamy go!
Ale Zorro już przyszedł do nas.
Zorro przyszedł?
Um.
A, przegapiliśmy to! Szybko! Brać go!
Gońmy go!
Szybko, szybko, gońmy!
Brać go!
Ha, ha, ha! A, tu jesteś, Zorro. Tym razem nie masz żadnej szansy na ucieczkę.
A, to ty, kapitanie. Wszystko w porządku, przyjaciele. Dajcie mi chwileczkę.
Bierzcie go! Może być żywy lub martwy.
Tak, hurra!
Hurra! Tak jest!
<laughs> Właśnie!
Uciekajcie, przecież jesteście niewinni.
Słyszeliście kapitana, brać go!
Wypuść ich, to tylko płotki. Wolę zapolować na znacznie większą rybę. W tym momencie odnoszę wrażenie, że twój czas się kończy, Zorro.
Do ataku!
Hmm. Ha! Nie chciałbym pana martwić, ale mam dziś inne plany. Ha, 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 ha.
No! Mm.
Ha! A. Adios, kapitanie! Wrócę, więc jeszcze się pobawimy. Obiecuję. Ha! A.
Na co się gapicie, imbecyle? Gońcie go!
Tak jest!
Tak jest! No, no, no naprzód, no! Ała, uważaj, no to moja głowa!
Podsadź mnie!
Nie, gdzie wchodzisz, no?
Ja!
Widzę go!
Spójrzcie w górę!
Ha!
Tam!
Musimy go ściągnąć na ziemię!
A!
Nie pozwólcie mu uciec!
Widzę go! Tam jest!
Woohoo! Ja! Więc jesteś gotowy do skoku, kawalerze?
Tędy, tędy! Prawie go mamy! Szybko! Łap go!
Pośpieszcie się, szybko, szybko! O!
Garcia, widzę ciebie, ty głupcze. Natychmiast wstawaj! Tam! Tam jest!
Ha! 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 Ha!
Teraz nam nie ucieknie!
Ha! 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 Ha!
O!
Bu!
Tutaj! Za mną!
A?
O! Uważajcie!
A! Trzech na jednego? Nie zasługuję na to. Nie jestem tak dobry, prawda? Hmm. Up, up, up. Lewa, prawa, lewa, prawa, a? Ha, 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 ha.
Skończ te sztuczki, Zorro! Walcz uczciwie!
Uczciwie? To śmieszne. Przecież wiesz, że to nie w moim stylu, drogi kapitanie. Ha! Toro! Toro! A, o! Ha, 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 ha. Pudło!
Na co czekacie? Ciągnijcie!
A, juhu! Ha! Ha! Juhu! No to macie!
Gdzie, gdzie on jest?
A gdzie jest Zorro?
Kto zgasił światło?
Oj, poczekaj, Tornado. Zapomniałem o czymś.
Gdzie on jest? A?
Wybacz, kapitanie. Zapomniałem o prezencie.
Co? Wstawajcie, nieudolni głupcy! Nie widzicie, że nam ucieka?
Tam jest! Bierzcie go!
Nie pozwólcie mu uciec!
Szybko! Tam jest!
Tam jest!
Łapcie go! Łapcie! Łapcie go! Szybko!
Zwolnij. Wiem, gdzie możemy się ukryć.
Szybko! Jest w środku! Witam! Jest tam kto?
I raz, i dwa. Co z wami? Szybciej!
Gdzie jest Zorro?
E, kto? E, kto?
Nie próbuj mnie przechytrzyć, Carlos. Wiem, że się ukrywa u ciebie.
Ale, ale to, to, to nie tak, panie kapralu. Gościmy tylko uczciwych klientów. Sierżant Garcia może potwierdzić.
Tak. O.
Hmm, może to brzmi uczciwie według ciebie? Granie na gitarze w środku nocy?
O! O. A, Don Diego? Och, wybacz, nie miałem pojęcia, że jesteś tutaj.
O! Mam cię, bandyto! O!
Kapitanie, wrócił pan już?
Gdzie on jest? Miał tu być! Hm. Hmm. A. Hmm. Aha! A.
Zgubił pan coś, kapitanie? Może mogę pomóc?
Ja... ja nie rozumiem. Co tutaj robisz, Don Diego? Nie powinieneś być teraz w swojej hacjendzie?
Ach, niech pan nic nie mówi. Proszę sobie wyobrazić, że mój ojciec poprosił, żebym pojechał do San Luis Obispo jutro o świcie. Chciałem się wyspać, by ruszyć pierwszym powozem.
Garcia! To wszystko twoja wina! Pozwoliłeś na ucieczkę Zorro podczas misji najwyższej wagi, którą ci powierzyłem! Wyznaczę nagrodę za jego głowę.
Więc to ten prostak jest odpowiedzialny za wymuszanie pieniędzy od niewinnych ludzi. Dodam do nagrody za jego schwytanie jeszcze pięćset pesos.
pięćset pesos? Och, pięćset pesos! pięćset posiłków Carlosa!
<clears throat> Nie chciałbym panów wyrzucać, ale nie skończyłem się myć.
Don Diego, przepraszam, że przeszkodziliśmy ci w kąpieli.
Wcale nie. Przyjemność po mojej stronie.
Adios, Don Diego. O,
Głupek!
O.
wybacz, kapitanie.
Wiesz, co cię teraz czeka, Garcia? Sprzątanie stajni do końca życia.
O tak, kapitanie.
O. <laughs>
Wersja polska na zlecenie Platformy N C plus Studio Publishing. Dialogi Jacek Wolszczak, reżyseria Dobrosława Bałazy. Dźwięk i montaż Piotr Bielawski. Kierownictwo dźwięk i montaż Piotr Bielawski. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Aleksandra Radwan, Przemysław Wyszyński, Jacek Król i inni.